Na pewno w ostatnich tygodniach widzieliście te obrazki. I pewnie słyszeliście wiele sprzecznych opowieści, nie zawsze z pewnych źródeł. Jeśli czujecie w tym wszystkim chaos informacyjny, to jest to też celowe działanie Aleksandra Łukaszenki i białoruskich służb. Już tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. A chodzi zasadniczo o trzy sprawy, a wszystkie związane są z Rosją. Po pierwsze, interesy Rosji. Władimir Putin i Rosja potrzebują jak najszybciej otworzyć Nord Stream 2, gazociąg, który dostarczałby gaz do Europy, ale omijałby dwa problematyczne dla Rosji kraje, Polskę i Ukrainę. Jest tu więc prosty mechanizm. Wy, Unio, zejdźcie z drogi i pozwólcie otworzyć Nord Stream 2, a my, Rosja, spowodujemy, że migranci znikną z granic Unii Europejskiej. Po drugie, słaba Unia to silna Rosja. I na odwrót, im więcej konfliktów politycznych wewnątrz Unii, tym łatwiej Rosji rozgrywać poszczególne kraje. No i po trzecie, słabe NATO to silna Rosja. Tak jak największym straszakiem politycznym na Rosję jest Unia i USA, tak największym straszakiem militarnym jest NATO, czyli największy na świecie układ wojskowy. Rosja zatem testuje teraz, jak daleko może się posunąć w rozgrywce z NATO. No dobra, ale dlaczego cały czas mówię o Rosji, skoro chodzi o granicę polsko-białoruską? Bo dzięki działaniu z tylnego siedzenia Rosja w każdym scenariuszu wygrywa. Jak Unia się ugnie, będzie to osłabienie Unii. Jak Unia się nie ugnie, będzie to osłabienie Białorusi, która mocniej będzie w strefie wpływów Rosji. Wszystko wskazuje więc na to, że napięcie na granicy szybko nie opadnie, a najbliższe miesiące będą najtrudniejsze dla ludzi, którzy tam koczują. Dlaczego? Nadchodzi przecież zima, a Białoruś nie pozwala im wrócić do domu.